Kupno auta zostało sfinansowane z pieniędzy szpitala. To szósty ambulans, jakim dysponuje chrzanowskie pogotowie. Pięć karetek cały czas wyjeżdża do pacjentów, szósta jest rezerwowa. Teraz jedno z aut zastąpi nowa karetka. Na jej zakup zdecydowano się właśnie w ramach odnowy taboru.
Ambulanse sanitarne jeżdżą znacznie powyżej średnich, jakie znamy z przejazdów samochodami osobowymi. To co najmniej czterdzieści pięćdziesiąt tysięcy kilometrów rocznie, a więc i w warunkach bywa, że ekstremalnych. W związku z tym te samochody się zużywają znacznie szybciej.
Pogotowie działające przy szpitalu powiatowym w większości dysponuje teraz samochodami zakupionymi dwa lub trzy lata temu. Jak mówi dyrektor, do wymiany są jeszcze auta z dwa tysiące ósmego i dwa tysiące dziewiątego roku. Karetki stacjonują w chrzanowskim szpitalu i trzech podstacjach. Taki układ umożliwia kontrakt wynegocjowany z N F Z-em. Zdaniem dyrekcji szpitala i starosty chrzanowskiego obecna wysokość kontraktu jest dla Chrzanowa wystarczająca.
Najważniejsze to jest to, że zostało zwiększone wielkość kontraktu o dodatkowy zespół wyjazdowy, co prawda stacjonujący w, w ciągu dnia w Libiążu. Powiększyło to jakby dyslokację tych zespołów. Niewątpliwie, jestem o tym przekonany, też poprawiło czasy dojazdu.
Nowy nabytek szpitala będzie stacjonował w Chrzanowie. Karetka ma być jednak dysponowana na terenie całego powiatu do poważniejszych zdarzeń.
Jest samochód, który będzie wykorzystywany przez zespół specjalistyczny ratownictwa medycznego, a zatem taki najbardziej rozbudowany pod względem składu kadrowego, z lekarzem, pielęgniarką, ratownikiem medycznym i kierowcą ratownikiem, i do wszystkich najpoważniejszych akcji będzie, będzie kierowana, bo pozostałe zespoły to są tak zwane zespoły podstawowe, w których składzie nie ma lekarza.
Zakupiony przez szpital ambulans jest bardzo nowocześnie wyposażony. W środku jest wszystko, czego dziś wymaga się przy funkcjonowaniu specjalistycznych zespołów w ramach pogotowia.
Najnowsze nosze typu Stryker, respirator, defibrylator, deski ortopedyczne, ssaki automatyczne, ręczne. To wszystko, co wspomniałem, dzisiaj jest najnowszą technologią w dziedzinie ratownictwa medycznego.
Nowy nabytek powinien ucieszyć mieszkańców powiatu chrzanowskiego, bo dane, jakie posiada szpital, wskazują na to, że coraz częściej korzystają oni z pomocy pogotowia ratunkowego. Liczba odnotowanych wezwań rośnie.
W ciągu tego półrocza mieliśmy blisko cztery tysiące pięćset, no w niewielkim zaokrągleniu około cztery i pół tysiąca wyjazdów, kilka procent więcej niż w takim samym okresie roku ubiegłego. Czyli widzimy zresztą tendencję do, do zwiększania ilości wyjazdów.
Co prawda te statystyki zawierają także wyjazdy poza powiat chrzanowski, zlecone pogotowiu przez centrum w Krakowie. Jednak tych wyjazdów poza granice ziemi chrzanowskiej jest niewiele. Stanowią one około czterech procent wszystkich wezwań.